Bardzo często możesz nie wiedzieć, co chcesz w życiu robić i może cię to strasznie przytłaczać. I oczywiście często jeśli wiemy na przykład, co będziemy chcieli nawet robić, to bardzo często to się może nam zmienić, że często na przykład planujesz po prostu, co będziesz robił w przyszłości, a w rzeczywistości na przykład będziesz zarabiał po prostu na życie totalnie robiąc co innego, ale pamiętaj, aby się zawsze rozwijać, bo to jest coś bezcennego, to jakby zawsze będzie na czasie, czyli pamiętaj, jeśli będziesz po prostu umiał kilka języków, zawsze sobie poradzisz, zawsze naprawdę sobie po prostu poradzisz, twój mózg zawsze będzie aktywny i będzie właśnie po prostu w formie. I pamiętaj właśnie, żeby wypracowywać sobie takie umiejętności jak komunikacja, jak pisanie i wiadomo, czytanie ze zrozumieniem po prostu i często nawet jakieś takie unikatowe, nawet jakieś przedmioty, z których po prostu mógłbyś nawet udzielać korepetycje, uczyć po prostu ludzi i zawsze dzięki temu sobie poradzisz, bo często na przykład możemy szukać takiej drogi naszej właśnie i potem się zamartwiać, smucić i na przykład tracić nasz czas, potem na przykład jeszcze popaść w jakieś uzależnienia, a zamiast tego powinniśmy wykorzystywać ten nasz czas po prostu na rozwój osobisty, czyli po prostu jakieś języki, czytanie, pisanie i naprawdę nawet jeśli nie wiesz, jak zacząć, to pisz po prostu o sobie, pisz dosłownie to, co czujesz, albo czytaj książki po prostu o rozwoju, właśnie jak się rozwijać, bo wiadomo, skąd masz wiedzieć, jak się rozwijać, jeśli tego po prostu nigdzie nie uczyli. Więc po prostu musisz się jakby sam nauczyć rozwijać, czyli bądź dla siebie własnym nauczycielem i pamiętaj, że jak będziesz po prostu zawsze w formie, zawsze twój mózg będzie po prostu, tak można powiedzieć, że ostry, zawsze jakieś znajdziesz rozwiązanie po prostu, zawsze znajdziesz taki plan na siebie i właśnie to jest kluczowe po prostu, aby zawsze być otwartym i się uczyć. Więc pamiętaj, ja ci więcej czasu nie zajmuję, zamiast tego poświęć ten czas po prostu na naukę i pamiętaj właśnie, żeby oglądać też treści, które cię inspirują, które po prostu cię czegoś uczą i twoje życie będzie o wiele lepsze. Ja dziękuję za wysłuchanie, cześć.